Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka nieoznaczona funkcji niewymiernych. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Na pewno kartki papieru, czegoś do pisania oraz wzorów, tablic ze wzorami na całki. I rozpoczynamy, moi drodzy. Na tablicy mamy przedstawioną właśnie całkę funkcji niewymiernej. No, mamy pierwiastek stopnia drugiego w mianowniku, co sugeruje nam już, że jest to właśnie tego typu całka. No i moi drodzy, jak zabrać za taką całkę? No cóż, wszystko zależy od tego, co się dzieje, jakie są potęgi zarówno w liczniku, jak i w mianowniku. No na przykład my tu widzimy, że pod pierwiastkiem mamy potęgę x pierwszą i w liczniku poza tym pierwiastkiem też mamy x pierwszego, więc nie możemy podstawić tak łatwo, na przykład jak czasami udawało nam się tak, że podstawiliśmy coś w mianowniku i wychodził nam licznik. Musimy pokombinować tutaj troszeczkę inaczej. I teraz tak, na początek ja bym bardzo chciała pozbyć się tego tutaj pierwiastka. Jak pozbywać się pierwiastków? Pierwiastków pozbywamy się podstawiając za to, co jest pod pierwiastkiem, t do potęgi takiej, jakiej jest stopień tego pierwiastka. Czyli w naszym przypadku będziemy podstawiać t kwadrat, bo mamy drugi stopień pierwiastka i to jest równe 4x plus 1. I teraz, moi drodzy, nastąpi sekwencja takich ciekawych kroków, które będą zmierzały do tego, żeby wyredukować to, co mamy pod wszystkie xy praktycznie, które mamy pod całką, które nam pozostały. I teraz policzmy sobie pochodną z obu stron, czyli mamy 2t dt równa się 4dx. I teraz, moi drodzy, wyznaczę sobie z tego dx-a już, żeby na zaś mieć, więc dzielę obustronnie przez 4, czyli to będzie 1 druga t dt. Ale to nie wszystko, bo pozbyłam się tego elementu i pozbyłam się tego elementu. Nadal zastanawiam się, co z tym elementem. No i skąd mogę 2x wyliczyć? Moi drodzy, 2x wyliczę sobie z tego podstawienia, bo jak wiemy, tutaj mamy wielokrotność 2x, więc mogę sobie stąd wyznaczyć, czyli najpierw wyznaczam 4x, czyli 4x to będzie, jedynkę jak przeniosę, to będzie t kwadrat minus 1 i dzielę przez 2, czyli będę miała, że 2x to się równa t kwadrat minus 1 przez 2. I takim oto sposobem pozbyłam się wszystkich elementów, które mają x. Na tym polega metoda właśnie przez podstawienie. Jeżeli Wam się x jakiś tutaj jeszcze będzie pałętał, to znaczy, że zrobiliście to źle i musicie wrócić i przemyśleć jeszcze i spróbować jakoś inaczej to zrobić. No więc spróbujmy teraz te nasze podstawienia wrzucić do całki, czyli za 2x wstawiamy t kwadrat minus 1 przez 2 Dodać 1 tutaj nadal zostaje, dzielone przez pierwiastek z t kwadrat, bo za ten element podstawialiśmy t kwadrat, czyli pierwiastek z t kwadrat to będzie po prostu t razy dx, a naszym dx była 1 druga t i oczywiście dt być musi. I teraz będziemy sobie to upraszczać. Jak widzicie, mamy świat samych t, więc jesteśmy zadowoleni, bo udało nam się to zrobić tak, jak chcieliśmy. I teraz zobaczcie, jedną drugą, która znajduje się tutaj, wyłączam przed całkę jako stałą, natomiast to t zredukuje się z tym t, zostaną mi jedynki. I co mi zostanie dalej? Zostanie mi licznik i ten licznik tutaj rozbiję sobie, czyli będę miała, dzieląc przez 1, tutaj już nie muszę pisać tego ułamka, bo ta jedynka mi nic nie zmieni, czyli będę miała t kwadrat przez 2 minus 1 przez 2, czyli 1 druga, dodać 1, czyli rozpisałam sobie ten licznik, który tutaj mamy, tu jest tu plus 1, a tu rozbiłam ten ułamek. Razy 1 druga, 1 drugą już tutaj sobie przenieśliśmy, t nam się skróciło, jedynki nie muszę pisać i biorę sobie to w nawias i dt. I teraz, moi drodzy, kontynuując, mam 1 druga całka, minus 1 druga plus 1 mi się zredukuje jak najbardziej, więc to będzie plus 1 druga dt. I teraz już mogę spokojnie co zrobić? Mogę obliczać całkę, ale ja jeszcze pozwolę sobie troszeczkę kosmetycznie popracować, żeby już potem się tym nie martwić. I zobaczcie, że wspólne dla obu jest 1 druga, którą zapomniałam wcześniej wyłączyć, więc wezmę sobie tutaj tą jedną drugą z tego nawiasu wyłączę, czyli wyłączę przed całkę, czyli 1 druga razy 1 druga to jest 1 czwarta. No i ponieważ wyłączam, to tu już tej jednej drugiej nie będzie, więc będzie t kwadrat i tu będzie plus, jak jedną drugą wyłączę z jednej drugiej, to zostanie mi 1, bo jeżeli będę chciała z powrotem pomnożyć i włączyć, to musi wyjść mi też 1 druga, czyli 1 druga razy 1 jest właśnie 1 druga i tutaj mam dt. Możecie to robić, nie musicie, ja tylko zrobiłam to celem kosmetyki, natomiast to nie jest obowiązkowe. I teraz możemy sobie spokojnie policzyć naszą całkę nieoznaczoną. Całka z t kwadrat w nawiasie to mamy t do trzeciej przez 3, zaś całka z jedynki i całka ze stałej to jest stała razy zmienna, po której całkujemy, czyli plus t. No i plus c na koniec sobie dopiszemy tutaj i wymnożymy sobie jeszcze nasz nawias, czyli to będzie t do trzeciej przez 12, dodać 1 czwarta t, dodać c. I takim oto sposobem obliczyliśmy całkę, ale uwaga, pamiętajmy o tym, że zaczynaliśmy naszą całkę w x-ach.
I w x-ach też skończyć ją musimy, a zatem, moi drodzy, co należy zrobić? Oczywiście musimy z powrotem za t podstawić. Wracamy do podstawienia do jego punktu początkowego i uwaga, co tutaj się stało? Tutaj mamy t kwadrat równa się 4x plus 1, a ja chcę t, muszę więc, moi drodzy, spierwiastkować. Czyli moje t to będzie po prostu pierwiastek z 4x plus 1, czyli będę tutaj miała pierwiastek z 4x dodać 1 do potęgi trzeciej przez 12, dodać 1 czwarta razy pierwiastek 4x plus 1 i dodać c. I taki jest wynik mojej całki, całki funkcji niewymiernej. No i cóż, moi drodzy, kto by przypuszczał, że z takiej funkcji powstanie taka całka. Zawsze jest to duże zaskoczenie, kiedy mamy wyniki całek, przynajmniej dla mnie, bo robi się nagle czegoś więcej i jak faktycznie byście sobie pochodną policzyli teraz z tego końcowego wyrażenia, to wyszłoby Wam to, co mieliśmy na początku. Ja zapraszam do kolejnych części związanych z całkami nieoznaczonymi. Trochę tych całek na naszym kanale policzyliśmy wspólnie, różnego typu, od tych podstawowych po funkcje wymierne, niewymierne i trygonometryczne. Także znajdują się tam całki hiperbolicznych funkcji. I cóż, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, to czym prędzej wysyłajcie to wszystko na adres mailowy, który jest podany w opisie do tego filmu. Ja zachęcam ze swojej strony do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.